Siemano, widzę nas na odcineczku. Jesteśmy na Zielonce. Przyjechał Demblin. Jest i handlarz, kolejny jego rower. Jak widać, już się zepsuł, nawet nie zdążył pojeździć, musi naprawiać. Więc jak coś, to uważajcie na jego ogłoszenia, bo bywa różnie. No i co?
Będziemy jeździć, ja spróbuję sztuczki porobić.
Kogo żeś tutaj przyprowadził jeszcze?
Eee, tam jest, nie, nie, tam, nie wiem gdzie.
Tu jest jeden.
Tam jest jeden, tu jest drugi, e, trzeci tam na desce jeździ.
Tam jest drugi.
No wiadomo, o co chodzi.
Więc coś sobie pośmigamy. Ciekawy jestem, jak tutaj Puławy ocenią ten skatepark.
Dokładnie. Ocenimy, zrobimy recenzję, wcale to nie tak, że już tu byłem. Ale chłopaki nie byli, tak?
Nie no, ty, ty jesteś Demblin, a ja mówię o Puławach.
No, dobrze, no.
No. No to napraw to szybko i jeździmy coś.
Tak, dokładnie.
<laughs> Dawaj, Andrzej.
Ja mam pierwszy lecieć.
No, naprawiłeś, to pojedź. Pokaż, majster, pokaż, co żeś wykombinował. Z mureczka coś? O kurde, jeden osiem. O, razem nie odwinęliśmy.
To teraz trzeba razem odwinąć.
Teraz trzeba razem odwinąć, no. Wow!
Ej, mam pomysł na linię dla ciebie. Podjeżdżasz tu, robisz fejki i tu podjeżdżasz tyłem i tak, żeby odjechać do przodu.
Okej, po prostu fejki.
No tak, fejki. I żeby odjechać od tego lądowania do przodu. Aha. To miało być jakieś trudniejsze czy coś.
<laughs> No weź tak ładniej to fejki.
Podparte.
Ale ładniej tak to fejki.
Co?
Ładniej to fejki zrób. No nie dojechałeś. W drugą? O, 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 o! No kurde, stary.
A jest było blisko.
Półtorej metra brakło, nie? Ej!
O, taką dobrą próbę miałem.
<laughs>
Yo.
Dobra, to ogólnie wpadliśmy na pomysł, żeby zagrać sobie w teamowego bajka. Ja tutaj będę z kolegą, wy będziecie tam razem.
Ja będę sędziował.
Tu jest sędzia Kalosz.
Dwie pod koniec trzy, jedno muli.
No. I oczywiście...
I na jed po jednej eliminujemy sobie.
No jest, jest B I K E. No i możemy sobie jeszcze po jednej sztuczce wyeliminować. Dobra, to ogólnie my wyrzucamy kankana, a oni wyrzucają traka. Dobra, i to papier kamień. trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery. No. jeden osiem bara?
Strasznie liczyłem, że się nie zmieści.
No właśnie ciasno było. Albo mogę zadać to, co chyba tobie ostatnio zadałem.
No.
Czyli bar fake od Wikę. Kurwa. Foot Jam jeden osiem. <laughs> To ja bym zadał tą tarczę.
sto osiemdziesiąt nose blunt z murka.
Okej.
Za szybko.
Nie ma.
Myślałem, że mnie spowolni to.
Bar fake od Wika. Oj.
Za wysoko podjechałeś trochę. Dawaj tego hangovera.
No przez bolec z korkiem wchodzi.
Zrobisz to? Po prostu skocz byle jaki pie... <laughs> przednim kołem. No po prostu zrób bunny hopa i przyhacz rurką. No prawie, tylko nie trafiłeś. No pięknie.
A co?
O, wiem co mogę zdać, to jest łatwe.
Ja to chcę to pod traka pod...
Tak jakby nosebonka przez tego cyca od drugiej strony tam. Taki nosebonk, nose manual, coś takiego typu, nie? No, no to już było to, jakby nie patrzeć. No to jest... No zahaczyłeś, ale ogólnie to jest to. O, no i git. jeden zero chyba.
sto osiemdziesiąt z tego gówna.
Yo!
Dobra, czyli odpuszczamy. I to Max wcześniej zadawał i byłem obsrany.
Mogę teraz przejechać przez Spine'a?
No możesz, możesz. Dobra, jedna próba. Czyli nie używasz I B S litera, czyli jest dwa jeden. Co zadajecie?
Niech będzie ten one foot X-up.
Zadaję z tego małego bęku tam na flat.
Weź zablokuj drogę.
Transfer taki. Nie było.
Nie było.
Zahaczyłeś się o ten. Jak to się nazywa? Co on zadaje?
Hangover.
Hangover? Oj!
O, a chciałeś przeciągnąć.
Nie ma. I nie wiem, czy to zaraz jest z pierwszej, bo się nie rozgrzewałem na bowlu, albym zadał Fredriksona. Zdziwiłem się, że tak gładko mi poszło, patrząc po wcześniejszym barze do fejki. Czyli jest trzy jeden? No.
Pod pierwszy bank bar spin, foot jam, na drugim banku do fejki, zjeżdżasz do samego końca half cab.
Okej.
No.
Czyli bawimy się w ciasne miejsca, gdzie się nie mieszczę. Jeszcze raz, jeszcze raz.
O, wyżygałem się.
Masz czysto jak coś, czysto. No niestety. Teraz ty, co zadajesz?
Może manuala przez ten cały...
W górę czy w dół? Okej. No, brakło. O, jak mi przypomniałeś o rolinie, to mi się sztuczka przypomniała. Kurde, no nie! Czyli pięćdziesiąt jeden osiem. Tam soft jeden osiem, no. Git.
Po prostu może bara stąd.
O jest, dobrze, odjechał. <laughs> Odjechał.
Odjechane.
Jedna próba.
Dawaj, dawaj, kręć go, ku...
Wymówki.
Dobrze.
Jest, git.
Dobrze.
To spróbujemy noli dwa siedem przez to.
Dobra. Okej. Było dobrze, ale trochę za dużo przodu. No, to było właśnie to. No i ostatnia ci została. Bar spin! Aj! Czyli koniec?
Koniec.
Koniec. Ile jest? cztery dwa?
cztery trzy.
A, cztery trzy!
cztery trzy.
cztery trzy. Bo Noli dwa siedem mnie pokonało.
Noli dwa siedem cię pokonała, a mnie barspin. Nie gówno.
<laughs>
No, uważaj, młody.
Dziękuję za grę.
Dzięki za gierkę.
Żeby tradycji stało się zadość, no to jak się z tobą spotykam, to musisz pokazać, jak się bar spina robi. No, jeszcze raz, bo podparte. A podparte co?
C warte.
<laughs>
Nic nie warte. O, tak, family friendly.
Yeah! O, pyk.
Tany, ale był.
Pograliśmy w bajka. Tutaj na razie siedzi i gra w Clasha. A ogólnie jak oceniasz ten skatepark? Bo pierwszy raz jesteś na nim chyba, tak?
No, pierwszy raz. Tak jak w Puławach. No, jak, no mam tylko do porównania do Puław. Jest strasznie ciasno. Zbytnio. No nie wiem, no kurwa, może jakbym był lepszy, to bym miał mniej do <laughs> narzekania. Ale no, znaczy... Bywały gorsze. Bywały na pewno gorsze te skateparki.
Ale tak, a tak od zera do dziesięciu ile mu dajesz?
Dam mu takie mocne siedem. Bo jest to akurat, jest dużo możliwości, ale ja jestem za, chyba za dużo mam akurat.
Okej. <laughs> Okej, okay, rozumiem.
A Puławy na ile oceniasz?
Aktualnie? No tak na trzy.
A, okej.
A <laughs> no tak, ale nie, no tak jak, jakby park puławski był nowy dla mnie, to był, był dziesięć, no to dobry jest akurat.
Czyli mocno restrykcyjny. Dobry, sonda uliczna. Jak panu się podoba ten skatepark?
W skali od jeden do dziesięciu, gdzie Puławy to jest osiem, no to to jest takie siedem albo sześć i pół.
Na przykład.
Jest okej, ale, ale mogłoby być lepiej.
Czegoś brakuje.
Okej, czyli, czyli jednak twój lokalny skatepark Puławy lepszy.
Tak, tak, na pewno.
I nie narzekasz na to, że tam jest dużo flatów.
Nie, to jest super.
Super jest?
Tak.
Okej.
Yy, co, czego mogłoby być więcej? Kur... jakichś takich kącików albo jakichś takich no bardziej kątowych przeszkód, bo tu wszystko jest w linii bardziej.
Okej. Czyli dla ciebie lepsze Puławy.
Na razie nie. Na ten moment tak, tak jak powiedziałeś, trzeba się wiedzieć.
Okej.
No osiem, bo to lokalny skatepark, to trzeba dobrze oceniać.
A tutaj od zera do dziesięciu?
No jakbym się wiedził, to dyszka, szczerze mówiąc.
Okej. Dobra, a na razie aktualnie.
A na razie aktualnie siedem, bo jestem kurwa kubką na B M X-ie.
A ja nic innego oprócz skoczenia na wprost z póły nie umiem.
No dobra, tak wam się podobał taki odcineczek, to łapeczka w górę, cyk dzwoneczkiem i do następnego odcineczku zawsze w niedzielę o dwunastej. Nara.